Problemy. Program publicystyczny. Problemy. Mamy 3 minuty jak w Sejmie. Proszę Państwa, idą święta i chcieliśmy Państwu coś pożyczyć.
Ja nie. Ja nic nie pożyczę, bo ja nic nie mam.
Chciałby mi pan pożyczyć 200 tysięcy? Proszę bardzo.
Nie, nie, ale chcielibyśmy Państwu coś pożyczyć.
To może pan niech pożycza.
Chyba się nie dogadaliśmy.
No ja też chyba nie chciałbym nikomu nic pożyczać.
Ja mogę co najwyżej.
Dobry zwyczaj nie pożyczaj.
Dobry zwyczaj nie oddawaj, tak.
Ale jeżeli idą święta, to chyba musimy sobie coś pożyczyć, prawda?
To niech mi pan coś pożyczy w takim razie.
Ale ja pana nie znam. Jak pan ma na imię?
No właśnie, Andrzej, to już mnie pan zna, to niech mi pan pożyczy teraz. No, no
Ja też jestem Andrzej.
A to co by
tak,
A
nam pan chciał
jasne.
pan, jak pan na imię?
pożyczyć? Andrzej.
Pan ma na imię Andrzej?
Jasne, jasne, jasne.
Mam na imię Andrzej, proszę pana.
Mogę panu pożyczyć, żeby się panu w dętce powietrze nie wyczerpało, proszę pana, co najwyżej.
To jest jakiś zbieg okoliczności.
A ja bym panu chciał życzyć, wbrew pozorom, żeby panu natychmiast nie wypadły zęby.
To są... A z jakiego powodu?
To jest życzenie dobre czy złe?
No nie wiem, wie pan, bo w czasie snu, jeżeli zęby wypadają, to to jest niestety nieszczęście.
Ale to pieniądze można zarobić, bo przychodzi wróżka zębuszka, przynosi ostatnie tam 2 złote i kładzie i bierze sobie.
Ale na przykład chciałbym Państwu pożyczyć wszystkiego najlepszego. Czy to jest, czy ja Państwu coś życzę?
Za ogólnie.
Za ogólnie.
Tak.
Czyli konkretnie trzeba coś
Tak.
Tak, konkretnie.
pożyczyć, tak?
Na przykład, żeby zastawa stołowa, jak się kupuje 6 widelców i 6 noży, to było w niej 6 widelców i 6 noży, prawda?
Konkret.
Może być górką łyżka
I żeby żaden nie był wygięty.
Bo kiedyś, kiedy się mówiło,
dorzucona, no. No.
życzę
Kuj widelec, póki gorący, prawda? No.
Państwu 100 milionów, prawda?
Nie, to nie, nie.
Ale czego 100 milionów? Bo 100 milionów na przykład ziaren żwiru.
Widelców.
Pieniądze szczęścia nie dają. Ja bym panu chciał na przykład życzyć taką konkretną, praktyczną radę, żeby panu nigdy z dętki nie uszło powietrze.
Ale ja już to życzyłem panu.
Aha, no dobrze, no ale to ja też mogę to samo mieć życzenie dla Andrzeja, panu Andrzejowi.
Nie może pan... Ja zastanawiałem się nad tym życzeniem około 2 tygodni, a pan sobie po prostu przywłaszcza moje życzenie i jeszcze bezczelnie jemu życzy, no.
A jak...
No to dobra, to ja panu życzę, żeby się panu dywan nie oszronił.
Proszę bardzo.
Ale z ciepła? Bo może z ciepła się oszronić.
Nie mam czasu na żarty, proszę pana, żeby się panu klamki nie oślizgły.
Na przykład, no. Albo na przykład, żeby jak pan robi odkurzaczem, to żeby pan nie wciągnął sobie nogi.
Ale no to my sobie życzymy.
Tak.
Ale czego możemy życzyć naszym słuchaczom? Pożyczyć. Pożyczyć.
Ja niczego nie pożyczę.
Ja też.
Nie ma mowy w ogóle.
Ale mógłbym panu życzyć, żeby pan nie wciągnął sobie odkurzaczem diamentu.
A ja <clears throat> mógłbym życzyć Państwu, szanownym słuchaczom, żeby wszystkie talerze, które są na stole, były pełne.
Chyba panom.
I żeby się choinka nie przewróciła do rosołu świątecznego.
I żeby się panu haluksy wyprostowały.
A dlaczego panu? Co ja w szpilkach chodzę?
No a to od czego pan ma haluksy?
No od szpilek. Problemy. Program publicystyczny. Problemy.